W pierwszej części chcemy opowiedzieć Wam o tym, jak najlepiej przygotować się do ciąży, co zrobić krok po kroku, aby zadbać o siebie do tego, aby przyjąć maluszka. Jeżeli jesteście już w ciąży, nie ma powodów do paniki. Też powiemy Wam o tym, co zrobić krok po kroku, aby ciąża przebiegła jak najlepiej i jak najbezpieczniej. Małgosia Jachacz-Łopata, fizjoterapeuta uroginekologiczny, a prywatnie mama małej Gai. Dzisiaj chciałyśmy Wam opowiedzieć o tym, jak się dobrze przygotować, jak przygotować swoje ciało przed ciążą do planowanej ciąży. Co możemy zrobić dla siebie i dla naszego przyszłego dziecka.
To jest bardzo ważny temat i dobrze móc wychwycić właśnie ten czas na etapie planowania, ponieważ wielu problemów i dysfunkcji można uniknąć, wiedząc, jak pracować z ciałem na etapie już przygotowań do ciąży. I taką myślę, że pierwszą kwestią jest aktywność fizyczna. Często kobiety dbają o wygląd i tej aktywności jest bardzo dużo, nakierowanej na wygląd brzucha, wygląd całego ciała. Ćwiczenia są mocno wzmacniające, spinające nasze ciało. I to, czego nie widać, to bardzo często zbyt duże napięcie dna miednicy, które jakby podąża wraz z wzrastającym napięciem całego ciała. I często już na tym etapie przed ciążą można bardzo ładnie wejść w taką aktywność, która naszemu ciału sprzyja, da mu taką właśnie mobilność, da mu ten oddech i też świadomość, a zarazem zdejmie niepotrzebne napięcia, które bardzo często już na etapie ciąży dają o sobie znać we wczesnym czasie, w pierwszym, drugim trymestrze, a nie wszystko jest możliwe do wykonania z takich procedur terapeutycznych w tym momencie.
Już w czasie ciąży.
Tak.
A w czym nam może przeszkadzać to zbyt mocne napięcie mięśni dna miednicy i też mięśni brzucha u tych kobiet, u tej grupy kobiet takich wysportowanych, aktywnych bardzo?
W pierwszej kolejności często utrudnia to adaptację ciała w czasie ciąży, czyli poszerzanie się, wydłużanie ściany brzucha, poddawanie wzrostowi macicy i dziecka w niej. I często tej ciąży długo nie widać, a powłoki tworzą dość duże napięcie na sam narząd i być może mniej miejsca, mniej przestrzeni dla dziecka, które znajduje się wewnątrz. Więc potencjalnie napięcia mogą rzutować też na tego młodego człowieka. Napięcie dna miednicy z kolei może być problemem w czasie porodu i nie poddające się mięśnie dna miednicy, takie nieelastyczne, spięte, sztywne, łatwiej poddają się urazom i czasami dużo lepiej w czasie porodu wychodzą jakby z całego tego doświadczenia kobiety, które były po prostu normalnie aktywne, chodziły na spacery, nie ćwiczyły nic specjalnie, niż te, które bardzo dużo aktywności podejmowały wcześniej. Więc czas przed ciążą to jest moment, żeby poznać swoje ciało, wychwycić napięcia, poprawić Stan swojego zdrowia, ale też popracować z dysfunkcjami, które nam doskwierają, żeby później nie musieć 3 razy silniejszych dolegliwości odczuwać, ale też nauczyć się, jak to ciało regulować. I tutaj głównie mam na myśli dno miednicy, czyli więcej rozluźnienia, więcej oddechu, praca dna miednicy i taka rzecz, która zawsze narzuca mi się w czasie wizyt, czyli kobiety mówią, że nie wiedzą, jak wyglądały ich krocze przed porodem, zanim doznało na przykład uszkodzenia, że nigdy go nie oglądały, nigdy nie znały swoich okolic intymnych. To jest też dobry moment, żeby właśnie przestudiować swoją anatomię, poczuć tak naprawdę wszystkie obszary ciała, mieć taką świadomość, co jest dla nas normą, do czego się będziemy odnosić po porodzie, bo często nie ma tej świadomości z czasu przed ciążą, a po porodzie ciało się zmienia i bardzo ciężko kobiecie odzyskać tą równowagę, ale też nie do końca wie, jaka ona była wcześniej, więc to jest dobry czas na taką eksplorację i budowanie świadomości ciała, co będzie skutkowało jakby dużo lepszym przechodzeniem przez ciążę i dużo przyjemniejszym porodem, takim doświadczeniem wzmacniającym, a nie traumatycznym.
I uniknięcie pewnych, tak jak mówisz, niekorzystnych potem dysfunkcji.
Tak, dysfunkcji później.
Bo tak, z jednej strony mamy tą grupę kobiet, które bardzo intensywnie ćwiczą i one pewnie mogą wymagać tego, co mówisz, takiego rozluźnienia, a z drugiej strony jest też grupa kobiet, które no nie są typem akurat bardzo aktywnym i z kolei tutaj możemy mieć problem w drugą stronę, prawda, że te mięśnie są za słabe i czy wzmacniając je przed porodem, co to może dać kobietom?
Tak naprawdę każda kobieta na każdym etapie życia może pracować z dnem miednicy, aktywować je, umieć je rozluźnić, czyli móc angażować mięśnie tak jak wszystkie mięśnie naszego ciała, bo mięśnie na miednicy to też mięśnie poprzecznie prążkowane.
Podlegające naszej woli.
Naszej woli, dokładnie, więc pracują zgodnie z tym, co zaplanujemy, co im zlecimy. Jeżeli chodzi właśnie o kobiety, które nie trenują intensywnie, są po prostu na co dzień w zwykły sposób aktywne, na pewno tutaj warto, żeby nauczyły się takiej prawidłowej aktywacji, bo pomoże im ona właśnie dążyć do rozluźnienia w czasie porodu, a łatwiej im będzie również odbudować tą siłę mięśni po samym porodzie drogami natury. No i często na etapie ciąży czy po porodu dużo trudniej nam już odbudowywać te parametry, niż kiedy kobieta jest jakby w pełni sił i nie mamy żadnych przeciwwskazań. Więc jest to taki bezpieczny czas, żeby popracować z ciałem w tych właśnie wszystkich tematach, które później są niezwykle istotne dla odzyskania pełni formy.
Wizyta u fizjoterapeuty powinna być punktem obowiązkowym programu zadbania o nasze zdrowie w momencie, kiedy planujemy tą ciążę.
W zasadzie myślę, że nie tylko wtedy, ale wtedy też w sposób szczególny, bo to po prostu pomoże nam lepiej wrócić do dobrej kondycji i uniknąć wielu niepotrzebnych problemów zdrowotnych.
Dokładnie. Ułatwi przejście ciąży, a nawet ułatwi zajście w ciążę. I to jest też temat, o którym chciałam wspomnieć, że często stres, napięcie mięśniowe, też jakieś czynniki hormonalne, które na siebie wzajemnie oddziałują, będą utrudniały potencjalne zajście w ciążę i często kobiety borykają się z takimi problemami, szukając pomocy u różnych specjalistów, więc jakby terapię medyczną, farmakologiczną można wesprzeć jeszcze takimi działaniami rozluźniającymi u fizjoterapeuty.
Mhm.
I też tutaj, jeżeli chodzi o wspomaganie leczenia niepłodności i ułatwianie zajścia w ciążę, może być jeszcze uzupełniona o taką pracę manualną z fizjoterapeutą.
Mhm.
No i też odpowiednie przygotowanie ruchowe ciała.
I takie pacjentki, rozumiem, miewasz też z problemami.
Tak, też takie pacjentki się pojawiają, które jakby chcą wesprzeć ciało.
Mhm.
Lekarze pomagają im możliwie zachowawczo, naturalnie. Często są pacjentki po leczeniu zabiegowym endometriozy, nie chcą przechodzić kolejnego zabiegu, chcą zajść w ciążę.
Mhm.
Stosowały odpowiednie leki, a teraz starają się naturalnymi metodami przygotować ciało i oczywiście zajść w ciążę, więc to też będzie dla tego ciała wsparcie. Zwłaszcza mam tutaj na myśli aspekt rozluźniania i takiego dobrego ruchu, czyli właśnie nie dokładania napięcia, a dawanie ciału doświadczenia ruchu.
Mhm.
Powiedziałabym nawet takiego odżywczego ruchu dla tkanek.
I tego uczysz pacjentki.
Tak.
Wzorzec odpowiedniego ruchu, rozluźniania plus odpowiednie oddychanie, rozumiem.
Tak, to są takie filary tego, co daje naszemu ciału przede wszystkim prawidłowe ukrwienie, odżywienie, czyli taką witalność, patrząc już na efekty.
Mhm. I to wszystko ma ogromne znaczenie i może prowadzić do sukcesu.
No i o to nam też chodzi, czyli jakby tutaj na pewno kobieta, która planuje ciążę i ma właśnie przestrzeń na to, żeby móc się tak perfekcyjnie przygotować i zadbać, pewnie być może wykluczyć, wyprzedzić pewne problemy, ma na to czas i jeżeli którejś z kobiet uda się i zaplanuje sobie właśnie taką wizytę, na pewno będzie to budująca wiedza i na pewno może bardzo wiele ułatwić na kolejnym etapie, czyli już w ciąży.
Mhm. Perfekcyjnie, ale bez takiego napięcia psychicznego, prawda?
Napięcia, <laughs> tak, stres, absolutnie.
Bo to absolutnie nie sprzyja.
Mhm. Myślę, że właśnie takie wizyty dużo mogą wnieść spokoju i pewności.
<laughs>
Czasem po prostu przychodzi się po to, żeby usłyszeć, że jest dobrze, <laughs> że wszystko w porządku.
Mhm.
I można po prostu działać i tak.
Iść dalej tą drogą. Jaka jest aktywność ruchowa właśnie sprzyjająca temu okresowi przygotowania się do ciąży?
Przede wszystkim globalny ruch, czyli lekki ruch dla całego ciała, niekoniecznie jakieś izolowane, mocno siłowe ćwiczenia.
Mhm.
Na pewno spacer jako złoty środek na wiele dolegliwości, na pewno jakiś lekki taniec, stretching i wszystkie mentalne formy ruchu, dające przede wszystkim właśnie świadomość ciała, poprawną postawę, dbające o oddech. I tutaj wszystkie formy ruchu, w których ten oddech jest istotny, są korzystne. Polecam też ruch naturalny, to jest, można powiedzieć, taki nowy nurt w podejściu do aktywności fizycznej, opierający się na takich naturalnych dla nas ludzi poruszających się w przestrzeni wzorcach, gdzie nawet wspinanie ma swoje miejsce. I daje to naszemu ciału jakby zdrowie, wytrzymałość, ale nie akcentuje nadmiernie ćwiczeń na pewne partie ciała, czyli pozwala nam harmonijnie to ciało wzmacniać. Na pewno mniej takiego wysiłku przekraczającego możliwości organizmu, czyli jeżeli musimy wyjść na trening, a potem 3 dni wracamy do w ogóle funkcjonowania, bo organizm jest tak zmęczony, jest to zbyt duży wysiłek.
Mhm.
Czyli dążymy do tego, żeby aktywną być codziennie, być może nieco krócej, ale w taki sposób, można powiedzieć, dla podtrzymania funkcji życiowych.
Mhm.
Czyli żeby się czuć dobrze, żeby nie doświadczać żadnego dyskomfortu.
Żeby nie przeforsować swojego organizmu.
Tak, żeby ciało było w lekkim ruchu codziennie, ale żeby nie musieć się po nim regenerować. Czyli to jest taki ruch, który faktycznie to nasze ciało wspiera. Taki plan na życie, można powiedzieć.
Taki, który sprawia nam przyjemność.
Tak.
Czyli na przykład wycieczki górskie, wszystko tak, tylko w takiej indywidualnej ilości.
Dokładnie. Uczenie się tego, co nam służy, uczenie się tego, ile nam zajmuje nasza regeneracja, czy nasze dno miednicy, jeżeli mówimy o wysiłku dla kobiety, jest przeciążone po jakimś długim spacerze z plecakiem być może, albo po jeździe na rowerze, albo po bieganiu, jak ono się zachowuje, takie obserwowanie siebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pewno pomaga to też, jeżeli jesteśmy aktywne sportowo na poziomie amatorskim, czy nawet już intensywniej, w osiąganiu lepszych rezultatów, a dla każdej kobiety po prostu daje szansę, żeby lepiej się odbudowywać po tych wysiłkach.
A powiedz mi, na co powinna kobieta zwrócić uwagę? Jak poznać na przykład, jakie to są objawy, że nadwyrężyliśmy naszą wytrzymałość, szczególnie o ile chodzi właśnie o dno miednicy, tak?
Na pewno gubienie moczu po wysiłku, które może się zdarzać nie tylko u kobiet, które rodziły, u młodych, 20-letnich kobiet również.
Mhm.
Podobnie uczucie ciężkości w dnie miednicy, ból odcinka lędźwiowego będą objawami przeciążenia i tutaj na pewno warto się temu przyjrzeć i zrezygnować z aktywności, która może w jakiś sposób generować takie napięcia i takie efekty.
Mhm.
Albo pójść właśnie do fizjoterapeuty, żeby zbadać, gdzie leży problem.
I przebudować sobie ten plan treningowy.
Jeżeli kobieta wcześniej już rodziła i był to poród przez cięcie cesarskie, to w jaki sposób może pomóc wizyta wcześniejsza u fizjoterapeuty, czy co może zrobić, szczególnie jeśli chciałaby urodzić siłami natury kolejne dziecko?
I to jest właśnie bardzo dobry moment, bo tak naprawdę może być to pierwsza wizyta po porodzie przez cięcie, a zarazem jest już ona kolejną <laughs> wizytą, czy właściwie pierwszą przed kolejną ciążą. Tak możemy ją traktować, potencjalną ciążą, ponieważ praca z ciałem na etapie poporodowym, czy właśnie przed kolejną ciążą, ułatwi nam tą regenerację, ułatwi odbudowę powłok brzucha, zmobilizację blizny, no i też pacjentka przygotuje się mentalnie i fizycznie do porodu naturalnego, który jakby z różnych względów być może się nie wydarzył wcześniej, ale jeżeli nie ma żadnych przeszkód anatomicznych i już później zdrowotnych u tej pacjentki w czasie ciąży i ma ten wspierający zespół, to spokojnie może podchodzić do porodu drogami natury i często z sukcesem pacjentki, które miały odpowiednią przerwę między ciążami, odpowiednio się odbudowały, przechodzą i później cieszą się, że miały szansę doświadczyć.
Chociaż wymaga to na pewno większego wsparcia niż w przypadku kobiet, które już rodziły siłami natury lub jeszcze w ogóle nie rodziły, prawda?
Tak. Dokładnie. Na pewno zawsze jest
Po cięciu jest to, no, wymaga to naprawdę współpracy i z lekarzem, i z położną, ale właśnie to, co chcemy powiedzieć, że żeby to mogło zakończyć się sukcesem, to często wymaga odpowiedniego przygotowania organizmu fizycznego.
fizycznego.
No.
Akurat myślę, że w wielu przypadkach zawsze jest to praca zespołowa, czyli po prostu lekarz, który wspiera pacjentkę w jej wyborach, położna, która również będzie ułatwiała pacjentce przejście przez poród i potem pomagała jej w opiece w pierwszych tygodniach po ciąży.
Tak.
No i fizjoterapeuta, który zajmuje się właśnie tą pracą u podstaw, taką odbudową organizmu do ruchu, do funkcjonowania.
Bo tutaj to będzie bardzo ważne.
Tak, <laughs> dokładnie.
Zawsze jest ważne, ale w tym przypadku no, jest to szczególnie potrzebne.
Zwiększa szanse na sukces w tym przypadku.
I to bardzo. Dziękujemy Wam serdecznie.
Dziękujemy.